Motywem przewodnim tegorocznej konferencji Gazterm jest nowy globalny porządek energetyczny. Jak powinniśmy interpretować to hasło?
Myślę, że powinniśmy interpretować jako pewną potrzebę refleksji nad nowym porządkiem w energetyce, zarówno w skali kraju, w skali kontynentu europejskiego, jak i w skali całego świata. W ostatnich bowiem kilkunastu miesiącach bardzo intensywnie oddziaływały właśnie na rynki energetyczne czynniki polityczne, geopolityczne, wojna ekonomiczna, którą rozpętała Federacja Rosyjska. To pozmieniało perspektywy wielu uczestników, wielu graczy rynkowych. Bezpieczeństwo stało się ponownie priorytetem, a równolegle do tego nasila się presja związana z procesem dekarbonizacji i dążeniem do zeroemisyjności nie tylko szeroko rozumianej energetyki, ale w ogóle całej gospodarki. I te dwa czynniki pochodzące z odmiennych źródeł w coraz większym stopniu wpływają na warunki funkcjonowania energetyki na tych trzech poziomach. A zatem połączenie tych kryzysów z presją powoduje potrzebę poukładania energetyki na nowo.
Patroni tegorocznego Gaztermu w listach do uczestników przekazali takie hasło, że polska gospodarka dała radę, a polska energetyka w tym trudnym roku też dała radę?
Ja myślę, że w pewnym aspekcie takim bardzo newralgicznym, jak zachowanie ciągłości dostaw energii elektrycznej i paliw, rzeczywiście polski sektor energetyczny, gazownictwo rzeczywiście dało radę. Rzeczywiście tutaj wykonało olbrzymią pracę, zachowano zimną krew i nie mieliśmy problemu z dostępem do energii elektrycznej, dostępem do paliw gazowych i innych paliw. Tak jak to, że tak powiem, stało się w kilku innych państwach europejskich, że takie ryzyka się zmaterializowały i były poważne problemy. W Polsce uchroniliśmy się przed tym, ale nie dlatego, że podjęto jakieś działania ad hoc, tylko była to suma wcześniej realizowanych strategii, inwestycji, pewnych rozwiązań systemowych, które przed takimi zagrożeniami nas uchroniły. Natomiast problemem, który jest odczuwalny jeszcze do tej pory, właściwie dla wszystkich uczestników, no to były wzrosty cen energii. One w tej chwili spadają, ceny spadają, natomiast W poprzedni rok no to te zjawiska cenowe no nie miały analogii w historii ostatnich 30 lat. I tego jeszcze koszty i konsekwencje będziemy ponosić. I trzeba znaleźć odpowiednie, adekwatne rozwiązania zarówno na poziomie państwowym, regulacyjnym, jak i na poziomie poszczególnych graczy na rynku, żeby się uchronić przed materializacją takich ryzyk w takiej skali, jak to miało w roku 2022.